Czego się właśnie dowiedziałem, to jest najgorszy na świecie. Całus jest nie tylko w Among Us, a też właśnie w Stumble Guys. Wczoraj graliśmy aż 13-minutowy film, ale wiedziałem się o tym. Ja nigdy bym nie zmarnował na całusa klejnotów. Bo wiecie, nie lubię takiego całusa. Bo po pierwsze, hej! Bo po pierwsze, jest głupi. Tak? Pierwsza wiadomość. Po drugie, ja go w ogóle... O Jezu, tu jest! To jest całus. No to fajny skinek. Cebulka. A tu jeszcze lepszego. Popatrzcie. Mówiłem o nim. To jaki Sigma. A ten jaki uśmiech. O, ja mam coś najlepszego. Patrzcie, mam coś o wiele, wiele lepszego. Bałwanka mam. Czy oni go usunęli? Tu są dziwaczki. Ej, bałwanka nie ma? Ja się dowiem. A jest bałwanka! A może go zdobyć? Niestety nie. Ale fajny skin, patrzcie jaki to, nie? Dobra. Ostatnio była najgorsza mapa, przez prawie 5 minut temu chyba nawet. Pobiera się dalej film? Pobiera się dalej. Kurde. Pobiera się dalej? Kurde, ja chcę sprawdzić, czy pobiera się dalej film. Tak, pobiera. Dobra. To sobie teraz zagrajmy. O, w to! W to ostatnio wygrałem. Dzisiaj chyba wygrałem nawet dużo, dzisiaj grałem w Stumble Guysa mega. Ale słuchajcie, Kulek 6! To jest nick, który możecie mnie dodać do znajomych. I stworzę klub właśnie, Kulek. Kulek to się... Stumble Journey. Klub. Twój klub.
Dobra, nie wiem, jak to się robi, zacznijmy grę. Może ją wygram, a nie, my mieliśmy grać w tą inną tą. Może Floor is Lava na początek. Floor is Lava, fajna mapka. Dun, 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 dun. Fajna muzyka w ogóle. To jest Stumble Guysie. A ten, Talking Tom to był już 10 lat temu był grany, a teraz po prostu. Nie, słuchajcie, bo jak wy lubicie po prostu te głupie wojany jakieś, czytałem to. Nie, słuchajcie, to wy jesteście. Nie powiem jacy. Nie głupi. Nie debilni. No normalnie jesteście. Każdy lubi to, co lubi. Ale to znaczy, że jesteście kidami po prostu. Tak, jesteście kidami. Jak lubicie właśnie takie wojany. A? O kurde, dzięki. Thank you! O kurde, to jest ta barlejowa taka. Nie. Nie, ale co to było? Debilstwo to było chyba. Słuchajcie. Co zagrajmy sobie? Bo w to na pewno wygramy. Tu nie ma szans, że przegramy. To są takie pomapki. Ostatnia to Shakes. Dobrze mówię Shakes? <laughs> Już nie wiem, ale wiem, że tu można wygrać koronkę, bo sprawdzałem. No i da się wygrać koronę, ale. Kurde. Dobra, co będzie? O, wiem! Ja to lubię. To lubię, to lubię. <laughs> Fajna mapka. La, la, la. Oj, tu są. Patrzcie! No tu triki zakazane można robić. Co? To nie było przejęcie. Uuu. Otka, otka, zasłonę. Nie. Nie, przecież nie przeskoczyłem. Stumble Guys, zgłoszę to na policję. No ale wskoczyłem! O co Stumble Guysowi chodzi? Na razie nie wiem, bo nie odpadnę na pewno. Jako pierwszy! Nie wyświetli mi się napis odpadasz jako pierwszy. Nie odpadnę, nie ma czasu. Już myślałem! Już skaczę! O, jest! Jaki to jest mapka.
Pro map. To jest naprawdę pro map. Pro mapy lubicie takie? Fajne. Wow! 6 osób! No i nie będzie odpadać jako pierwszy, widzisz? Proszę. Jednak nie będzie. Nie będzie. Odpadasz w tej rundzie. <laughs> I to z jednym serduszkiem się udało. I to z jednym. No nie powiem, że źle. Nie powiem, że źle. Ale z jednym serduszkiem. Super. Najlepsza mapka. No nie jest zresztą najlepsza, no ale fajny map. To znaczy, że co za debil. <laughs> On próbuje ten. O Jezu, kto mnie walnął? A nie! To jest ta animacja w ogóle. A dobra. Arogancka pszczółka, głupia i słaba. Po prostu tu wytrwajmy. A, nie rzucaj we mnie tą bombą zasraną. Jaki partner. Ale czy gorzej być mogło? Nie mogło. Nie mogło. A jak miałoby być lepiej niż gorzej? Typ nie umie w to grać. Pierwszy. Niestety się odpadł. Dla zasranego odpadasz jako pierwszy. Tak nie będzie. Nie odpadnę nigdy jako pierwszy. No way. Nie odpadasz jako pierwszy, haha. Ale ty odpadniesz? No nie! Ale co to za dziad wygrał? Aha, jakiś dziad wygrał. Super, mnie widzowie. Będzie wygrana w tym odcinku? Dobra. To zostało bardzo mało. Musimy to wygrać w takim razie. A widzowie, a wy też nagrywacie? A i subskrybuj mój kanał. Polecam. Dobijamy 20 subów.
Jeśli dobijemy 20 subów. Marshmallow! Marshmallow eliminate. Spadaj. Muszę cię wyżej. Musisz wyeliminowany zostać. Musisz zostać. Nie, wszyscy mogą zostać wyeliminowani. Nawet Całus. Nie, Całus by akurat nie. Marshmallow, ty możesz. Ty możesz. Ja ciebie aż tak nie lubię. Ja ciebie aż tak lubię. Ja ciebie aż tak nie lubię. Ale mógłbyś wygrać, szczerze. Nie powiem, że nie. Marshmallow, spoko skin, nie jest polecany. Ale to lepsze niż nic. No Marshmallow mówi się. Lepszy na pewno niż Całus. O nie. Jest. A wy lubicie w ogóle SpongeBoba? Ja lubię. Fajna bajka, a wy spaduwa. Ja to mam wygrać. O gada, proszę nie. To wygrałem Marshmallow, ale ty nie musisz odpadać. Marshmallow, ja na ciebie nie jestem zły. No nie, ja teraz jak to przejdę. Cholera jasna. Jest, jest. To byłoby najlepsze na świecie. Wygraliśmy. Ale to nic nie znaczy, że to najgorsza mapa. O, no to Legendary Teams jest! Ale nie, to za długo będzie trwać. Więc to nie może. Ale Floor is Lava jest, owszem, możemy sobie zagrać Floor is Lava. A mam w ogóle więcej wyświetleń niż subów. Ho, pod jednym filmem miałem aż 51. Chciałbym mieć tyle subskrybentów w tym roku. Jeszcze może będę miał nawet. Ej, wiem co. Jak dobijemy 20 subskrybentów, znaczy najpierw musimy dobić 20 subskrybentów, potem 40, a potem właśnie 50. I jak dobijemy to 50, no to będziemy mogli sobie tu zrobię film z... Jakiej gry byście chcieli? Tylko na pewno nie całuskowej gry. Na to nawet się nie pisze, jak ktoś będzie chciał, jak będzie te emotki smutne zostawiał nawet, to ja nawet na to się nie zgodzę. Nie. Całus nie wchodzi nigdy. Fuck, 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 shit. Dobra. Dostaniemy się. Czekaj, oby tak, oby się dostaniemy się. Cel wspinaj się.
Szedł, szedł, szedł! Przetrwałbym to pewnie. A tu taki. Słuchajcie, widzowie. No! Koło! O, właśnie ktoś mi dodał. Jeszcze nie. Kurde, kto to? To. Co? Właśnie obejrzał pewnie mój film. 17 już znajomych. W ogóle patrzcie. A tu jest mój widz. Właśnie, mam widzia, mam widzia. O nie, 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 o nie, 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 o nie, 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 nie. Nie. Dobra. Tu mam przyjaciela, ten Karol 2961. Dodamy kogoś. Kogo by tu dodać? Napisać nick w komentarzu, żebym mógł dodać. Dobra, spróbuję. Jak będzie LOL, to jest ogromnym szczęśliwcem. LOL! LOL! Gratuluję ci, że trafiłeś na kulka. Jako że ty subskrybujesz mój kanał, dostaniesz komentarz. Dobra, ostatni już pisałem komentarzyk. Ty, U, G, H, G. No i brawo, mamy. Pozdrawiam Hagiego. Nara.